Witajcie serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiali, porozmawiamy, słuchajcie, o abonamentach. Mamy Xboxika, jest Gamepass, mamy Playaka, jest odpowiedź, poniekąd odpowiedź na usługę Gamepass przez Playaka, aczkolwiek ja bym nie powiedział, że to jest odpowiedź. To znaczy, może, może odpowiedź, ale jest to zupełnie coś nieco innego. To nie, nie można tego porównać do, do Game Passa z prostych, z prostych, jakby wam to powiedzieć, z prostych, no i widzicie, słowa mi brakuje, no inaczej. Ja bym tego tak bezpośrednio, o, bezpośrednio bym tego tak, słuchajcie, nie porównał. Dlaczego? Ponieważ Gamepass jest bardziej usługą, która jednak stawia na te rzeczy nowe, czyli dostaniemy tam nowe, produk-, pro, nowe produkcje, nowe gry, zwłaszcza te, które Microsoft wydaje. Jest w zasadzie jeden wariant, nie ma nic ukrytego, to znaczy w zasadzie jeden. Albo masz Xbox Game Passa, albo Xbox Game Passa Ultimate. A może ja się skupię na tym Ultimate. W Ultimate macie dostęp do chmury, dostęp do Game Passa na każdej platformie, jaka jest możliwa dla nich do osiągnięcia, czyli P C, Xbox, komórki, nie komórki, no i właśnie granie w chmurze. Więc ja sam też korzystam z, z Game Passa Ultimate'a, mniej więcej pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. No i tutaj Sony teraz sobie, y, y, za mną Tomuś leci, bo też o tym gada, on w to nie wchodzi, ja też w to nie wchodzę i jemu to się nie dziwię, że w to nie wchodzi, no bo dla, jeżeli miałeś w domu P S cztery, teraz masz piątkę i ogrywasz na premierę absolutnie wszystkie ekskluzywy, jakie Playak, jakie Playak wydaje, no to w zasadzie nic tak dobrego tam na ciebie nie czeka. Z jednym wyjątkiem, bo dali Straya na premierę, tą gierkę o tym kocie, no i okej, ale sami powiedzieli, że swoich dużych gier nie będą dawać na premierę, więc chociażby to jest już rzecz, która jakby w-, wykreśla jako rywala do Game Passa w zasadzie tych gier wydanych na premierę, tak? No, na Game Passie to będziemy mieli. Playak mówi, że nie będzie dawał tych gier na premierę. Tak, oni sobie, słuchajcie, wy-, wymyślili właśnie trzy, trzy warianty. Essential, Extra, Premium. Essential, e, odpowiada staremu plusowi, uzyskujemy więc dostęp do funkcji sieciowych, a więc gry wieloosobowej, a także comiesięczny pakiet gier, który możemy dodać do biblioteki, czyli taki klasyk, klasyk klasyków. Extra to powyższy bonus plus kilka gier na P S cztery i P S pięć do pobrania. No są to w zasadzie gry, e, starsze ekskluzywy, no który każdy, każdy, który miał czwórkę, a ma teraz piątkę, no to raczej ma już je, e, za sobą, tak? Większość gier tam Playak jednak daje takich.
To jest świetne dla kogoś, kto nie miał, czyli nie miał czwórki, kupił teraz piątkę, kupuje sobie tego ekstra, no i faktycznie dla niego jest tam masa fajnych rzeczy do grania. A na końcu mamy tego premiuma. Obejmuje, obejmuje wszystkie wymienione wyżej opcje. Kolejnie trzysta czterdzieści i ma trzysta czterdzieści gier do pobrania, tytuły z P S trzy, P S, pierwszego P S, a także dostęp do streamingu wybranego katalogu klasycznych gier. Do tego czasowe dema gier, pozwalające, e, przetestować wybrany tytuł bez dodatkowych opłat, chociaż już jest dodatkową opłatą, żeby w ogóle zagrać w to. Więc z tego co kojarzę, tam jest właśnie streaming gier z PlayStation trzy, P S dwa i chyba z PlayStation, to wszystko się, e, jako, jako część tych gier jest w, w streamingu, tak? Nie możemy faktycznie w, w to sobie pograć. Ta wsteczna kompatybilność trójki polega na tym, że streamujemy te gry. To jest moim zdaniem słabe. Ale jeszcze słabszym jest to, że mamy dostęp do, o, jakby to powiedzieć, no demka gry. Możemy sobie, jest wersja próba, nie wiem, Horizona, mamy tam chyba dziesięć godzin, no i za to, że zapłaciliśmy, to możemy sobie pograć. Uważam, że takie demka to powinny być totalnie, e, za darmochę i bez proszenia. Przecież to oni mają nas zachęcić do kupna ich gier. Aczkolwiek do kupna gier Playaka wystarczą w większości znam recenzje dobre i parę shotów, e, i filmików, e, bo akurat to Playak potrafi, ale to ich moim zdaniem nie zwalnia z tego, żeby dawać te, e, te, te, te gry te w wersji demonstracyjnej za darmochę, tak? E, to też cenowo tam mamy trzydzieści siedem, pięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt złotych miesięcznie. E, subskrypcja trwa do momentu jej anulowania. Szczegóły informacje na ten temat. I to też jest, słuchajcie, ciekawa sprawa, bo wiem, że Sony, e, jak wiedziało, że ta usługa, to wszystko ma zaraz wejść, no to nagle się zrobił problem z dodawaniem tych kodów, z przedłużaniem tego. E, to było w jakiś sposób zablokowane. Wiem, że tam gracze się o to oburzyli, ale później jakoś to chyba tam odblokowali, tak? No i tu się też fajna rzecz jakby, jakby yy, pojawia, bo sami wytykają Microsoftowi, że ten Game Pass mogliby zawojować za dużo z rynkiem, ceny później ustalać. No a de facto sami to robią, tak? Sami robią tak, że nie dają ci możliwości mm, skorzystania z tego, co masz. Jak chcesz przedłużyć, to też nie możesz na miesiąc, tylko musisz już na wybrany okres. No i też mogą ceny, na razie dzisiaj są takie, ale kiedyś mogą być te ceny no, dużo wyższe. I akurat tutaj nie mają problemu. No problemu nie mają może dlatego takiego, że jednak ich usługa jest świeża. No i na razie jeszcze z Game Passem za bardzo nie mogą się równać i wątpię, żeby kiedykolwiek można by, mo, będą mogli się równać z uwagi tego, że Chyba że zmienią politykę i zaczną te gry, słuchajcie, swoje od studiów wydawać. Ja nie mówię, że wszystkie, ale część. Część jako taką reklamę, e, słuchajcie, że trafia, jest gra i żeby sobie zareklamować tą usługę. Tak samo uważam, że każdemu minimum tego premiuma powinni dać miesiąc za gratis, każdemu użytkownikowi, który kupuje PlayStation Plusa, którego ma, taki, taką usługę premium powinien dostać na miesiąc za, za darmochę, żeby sobie w ogóle zobaczyć i sprawdzić, czy go to grzeje, czy nie, a nie musisz od razu to kupować tam chyba na rok i no, no nie masz jakby, nie masz tutaj już wyboru. Ale to już nie o to chodzi, mówię, każdy moim zdaniem, jeżeli masz PlayStation Plusa, wypróbuj sobie na miesiąc, zobacz, czy Ci się to podoba, jak Ci się to podoba, to sobie wykup. Powinni taki e, ukłon w, stronę, w stronę swoich graczy, swoich fanów e, dać, bo byłoby to miło, fajne, no i zachęciłoby też do tej usługi, tak, no chyba o to im chodzi, tak. Powinni tak jak Microsoft to robił, czyli Game Pass za cztery złote, żeby jak najwięcej tych ludzi zdobyć, zachęcić. No zawsze tak, słuchajcie, kochani, jest, że trzeba trochę zainwestować, żeby ludzie to widzieli i żeby ich zachęcić do tej usługi, a później już machną rękę, a dobra, w sumie fajnie jest, no to zostawię jak jest. No i Sony tak też powinno zrobić, więc też się niech trochę nie dziwi, że im to trochę powoli leci, bo powinni zachęcić, a nie od razu walą cię w mordę wysokimi cenami i mówią ci, że kody, które już masz, no to już za te kody sobie nie przedłużysz na kolejny rok, no bo, no bo nie. No to tak trochę powiem wam, słuchajcie, słabo, tak? Nie powinni tak robić, powinno być to bardziej dla gracza, tym bardziej, że to jest nowa usługa i chyba chcą ludzi zachęcić bardziej niż zniechęcić, to powinni trochę coś więcej dać od siebie, bo ich na to zwyczajnie stać. Jakby każdemu dali po tego miecha e, premiuma, to by im korona z głowy nie spadła. Więc to jest fajna jakaś odpowiedź na tego Game Passa, no ale nie jest bezpośrednią konkurencją dla Game Passa, dopóki Sony nie, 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 nie przekona się i w końcu rynek im nie pokaże, że też muszą te gry trafiać do tej usługi, tak? Ludzie mówią, że, to znaczy ludzie, Sony mówi, że ich na to nie stać, ludzie im oczywiście klaskają przy tym i mówią tak, Sony na to nie stać, to zniszczy gry, gry pod usługę, będzie słabo. No słuchajcie, no wychodzą te gry pod tego Game Passa, ja nie uważam, żeby one były słabe, tak? To znaczy część słabych też się trafia, ale to nie jest wina Game Passa, tylko wina tego, że deweloper taką tą grę zrobił. No na razie te gry Microsoftu, które trafiły do tego Game Passa, no to jakoś trzymają, e, jakość swoją trzymają. Więc ja myślę, że i Sony dalej by mogło to robić, a w ogóle takim podejściem też by mega zachęcili do tej, do tej usługi, no ale im za bardzo zależy na sprzedaży pudełek i brania za to pełnej ceny, aczkolwiek przypomnę Wam, że potrafią skubańcy swoją grę sprzedać dwa razy, bo raz ją sprzedadzą w pełnej cenie na Playaka, później wydadzą Director's Cuty A na końcu jeszcze wydadzą to na peceta. Więc uwierzcie mi, że jakby chcieli, to daliby radę część swoich gier, nie mówię, że wszystkie, bo ja wiem, że oni nie mają takiego, takiego zaplecza jak Microsoft, ale część swoich gier byliby w stanie dawać day one w tej usłudze i wcale by na tym nie stracili, a tylko by mogli zyskać. Zyskać by mogli ilość subskrybentów. No chyba po to, po to tą usługę zrobili, żeby tych ludzi zachęcić do tego, do tej usługi. No a inaczej, słuchajcie, nie zachęcisz, jak będziesz dawał gry, które ludzie wszyscy już ograli, tak? No bo naprawdę, jeżeli ktoś jest fanem Playaka, no to miał czwórkę, teraz ma piątkę. No i co mu po Horizonie jedynce e, czy innych ekskluzywach Playaka, jak on to już ma dawno za sobą. No teraz Tomek pokazuje wersję próbne gier na PlayStation Plus. No to mówię, no to to przecież powinno być, słuchajcie, za darmo, a nie? No mogę sobie ściągnąć, zobaczyć grę, że mogę sobie, nie wiem, pograć dziesięć godzin i okej, spodobało mi się, nie? No to znaczy, no jest to fajne, bo też nie można powiedzieć, że jest to jakaś, jak, jakaś możliwość sprawdzenia, już jak skoro i tak ten abonament płacę, no to jest to fajna opcja, żeby sobie sprawdzić, że faktycznie e, mogę sobie zagrać tą grę i zobaczyć, jaka ona jest. No i właśnie tu też jest fajny Game Pass. Game Pass jest właśnie po to, że sobie sprawdzasz, widzisz, czy ta gra to już jest warta, czy nie. Przede wszystkim grasz w gry, w które byś normalnie nie zagrał, nie kupił, a później nawet masz ochotę zagrać i kupić, jak ci się jakiś tytuł spodoba, tak? Więc ja bym tych abonamentów, mówię, każdy tutaj też swój abonament, każdy też z tych konsol idzie swoją drogą, ale nawet w tych abonamentach Wam powiem, że Microsoft ma swój, swoją wizję tego abonamentu i widzę, że Sony ma swoją wizję tego abonamentu. Zobaczymy, bo na pewno mówię, nie wierzę, że Sony na tym zostanie, bo Microsoft poniekąd na nich wymusi rozwój tej usługi, no a jak ona się rozwinie, czas pokaże. O ile z Game Passa korzystam, tak z PlayStation Plus raczej na razie nie korzystam, bo nie gram na Playaku po sieci, mam ją głównie po ekskluzywy i te ekskluzywy raczej wolę sięgać na płycie. Poza tym, jakby trafiały Day One, to może wtedy bym się na tą usługę zdecydował, ale jeżeli i tak muszę poczekać i tak nie ma, no to zanim ona tam trafi, to ja już dawno tą grę ogram i będę miał ją e, e, za sobą. No i tyle, słuchajcie, o tych abonamentach, tak? Wy co tam, korzystacie? Macie Game Passa, PlayStation Plus, który ten wariant tego PlayStation Plus? Dajcie znać w komentarzach, jak wy to widzicie. Każdy ma swoje spostrzeżenie. Pamiętajcie też, że ja tutaj nie jestem żadną wy-, wyrocznią. To są moje luźne e, przemyślenia, to jak ja to odbieram, to jak ja to widzę. E, mam, mam nadzieję, że Z sensem to wszystko do Was trafia. Staram się tak sensownie sobie to zawsze argumentować i w tej głowie układać. No i tyle w zasadzie, tak? Abonamenty abonamentami. Niestety taka przyszłość. I, i, i gry w to poszły. Tak, wiem, że Microsoft to zaczął, no ale no, zobaczył, że po prostu jest miejsce na naszym rynku na takie coś. No i Sony odpowiedziało, bo no nie może tutaj Microsoftowi oddać całego pola do popisu, tak? Bo niedługo po prostu z tych dużych gier zobaczą, że nie są w stanie się utrzymać i trzeba po prostu atakować szersze grono. No oni za to idą szerzej w tego V R-a, tak? Tutaj Microsoft to nie idzie, oni są na tym V R-ze, ale moim zdaniem ten V R dobra sprawa, ale to nie jest tak potężna, wielka sprawa jak usługi, subskrypcje, gdzie wiesz, że co miesiąc masz tam ileś użytkowników, ileś kasy z tego wszystkiego płynie na twoje konto, a ty sobie możesz tylko pozwolić na więcej dodawania gier. I tyle, tak? To wszystko, kochani. Jeszcze raz dajcie znać, co ty myślicie. I tyle. Pozdro Tomuś, pozdro wszyscy. Piszcie, lajkujcie, dawajcie znać. Dzięki, cześć!